No i witajcie w drugim dniu. Życie uczy pokory. trzy dwadzieścia euro centów, tyle zbierałem. E, także na piwo to jest jedynie. Natomiast e, jak widzicie, niestety jak macie za sobą takie leżaki, to trzeba poczekać na termin w zimie, kiedy leżaki zostaną zabior-, zabrane i wtedy zostają wam parasolki z metalową rurą. Też się ciężko zbliżyć, ale jest szansa, że będzie biżuteria i inne rzeczy. Tak, te leżaki aluminiowe nie jesteście w stanie bez podniesienia, zabrania, przesunięcia przejść, tak żeby nie złapać. Tylko po środku łapiecie rzeczy i tyle. Przed chwilą znalazłem dwadzieścia eurocentów, lecę dalej. No i jeden eurocent w tym samym miejscu. Jak widzicie, turnus się zaczął. E, nagie ciała nie chcą zejść z plaży. Włosi oczywiście, ale w porównaniu z wczoraj jest masa ludzi i dobiła. No jestem w takim miejscu, gdzie powinny być monety, ale z tym bywa różnie. To jest kondensacja, tu ktoś zgubił kolejną, szukam dalej. Kolejny eurocent, ale naprawdę z trzydziestu centymetrów. Nowy soft robi robotę, to słychać świetnie w audio, jak się audiofilter zapnie. Naprawdę słychać na głębokości, ale trzymał I D. Natomiast jak to I D skacze, e, i jest taki pogłos w filtrze, w tym High Square, czy w tym nowym audio, pojawia się taki pogłos, to wiemy, że to jest puszka, pusty przedmiot albo jakiś taki zdefragmentowany. Tu mamy monetę, rewelacja. No i kolejny eurocent, już mam trzy. Czyli zobaczcie, w ciągu pięciu minut to, co w zeszłym razem było w ciągu trzech godzin. Super. I dwadzieścia eurocentów, czyli w ciągu piętnastu minut zrobiłem to, co wczoraj w ciągu, e, trzech godzin, czy dwóch i pół. E, no ale jestem w nowym miejscu. No i to jest fart przede wszystkim. Teraz idę wzdłuż takiego chodniczka i wszędzie parasolki. No i teraz tutaj ciekawostka, mianowicie jest bardzo duża ilość takich boisk do koszykówki i siatkówki. I to zaatakujemy. Zachodzi słońce, zaraz się zrobi ciemno, trzeba będzie wyjąć czołówkę, no ale spokojnie, patrzymy, co się da zrobić dalej. Tu nie ma oświetlenia, trzeba skorzystać z okazji. No i mamy rekord pięćdziesiąt eurocentów kolejne, więc już jestem trzy siedemdziesiąt, jestem poza wczorajszym moim urobkiem bardzo bogatym. E, no i co? Lecimy dalej. No i rekord jest pobity. cztery siedemdziesiąt euro. Niedługo jak uzbieram, może na pranie starczy na kempingu. Także idzie mi świetnie. E, dla tych wszystkich hejterów, którzy tam, e, produkowali się pod filmami, że fanty były niepodkładane u niektórych youtuberów. Tak, są podkładane. Jak macie wykrywacz, to wiecie o tym dobrze. E, nie ma złotych pierścionków, nie ma skarbów w lesie takich od razu. To naprawdę, to są strzały jak w totka. No to tak jakby ktoś pięć razy pod rząd wygrał w totalizatorze, nasz Lech Wałęsa na przykład ciągle wygrywał. Tak to wygląda. Można ciągle wygrywać, można. Ja na razie przegrywam, ale tu chodzi o przyjemność, a nie o wygrywanie bynajmniej.
Los się musi odmienić. cztery dziewięćdziesiąt jest moje. Tak wyglądają poszukiwania na plaży. Jak ktoś nie wierzy, to zapraszam. Jesteśmy w kurorcie. Nie byle gdzie. Lugano Sabbiadoro, Włochy, jeden z największych kurortów tutaj okolicznych w okolicy Wenecji. E, więc to nie jest miejsce, gdzie nie ma rzeczy. Natomiast umówmy się, no to jest, jak wiecie, bardzo trudna rzecz. Jeżeli ktoś wam kiedykolwiek opowiada, że pieniądze leżą na ziemi czy na plaży i za pomocą detektora można je zarobić, to ten ktoś po prostu was okłamuje. Teraz widzicie szarańcza, która gra w piłkę wodną, małoletnia tu przyszła i za budką rzuca ubranie. I w tym miejscu, jak skończą się kąpać, chodzę i wyciągam to, co oni, co im wypada z, ze spodenek i z innych rzeczy. To jest stary, sprawdzony numer. Tutaj tak działa. Dzisiaj po wycieczce z Egiptu wyciągnąłem też z piłki wodnej małolatów takich do, do dziesiątego roku życia, chyba ze dwa euro. No i wygląda na jednego eurocenta, czyli już jest rekord. Bogactwo mnie czeka. Niesamowite. E, ważną rzeczą jest strategia, czyli zrozumienie, że na przykład tu trzeba przyjechać w zimie. Jak nie będzie tych leżaków, jeśli one są chowane w zimie, trzeba sprawdzić to na zdjęciach satelitarnych, które są w czasie rozłożone, to można atakować. Natomiast e, gdzie szukam? Szukam w linii ręczników, tam gdzie ludzie nie mają opłaconych, e, opłaconych miejsc i, i, i leżaków, dlatego że siadają na ziemi. Jak siadamy na ziemi, przechylamy kieszenie i wszystko z nich wypada. Także przy szukaniu nieszczęście, znaczy szczęście też, ale przede wszystkim myślenie i strategia. A tu niestety chyba włoska lira się trafiła. No ale cóż, taki jest los. No i używam sobie mojej łyżki Sandscoopa i zaznaczam ślad, żeby dobrze to dla, przeczesywać ten teren. Czekam, aż szarańcza wyjdzie z wody, żeby sprawdzić ich ciuchy, które leżą za budką. Dla tych, co nie oglądali, ja sobie przyjąłem taką strategię. Pan łowi tutaj ryby. Gadałem z nim przez chwilę, mówi tylko po włosku, także mówiła. Ja przyjąłem sobie taką strategię, że szukam monet, w związku z tym raz, że szukacie miejsca odpowiedniego, dwa, odpowiednio ustawiacie sprzęt. Ja mam wycięte w noczu, nie dyskryminacji, w noczu, czyli w audio, mam wycięte wszystkie zrywki. Oczywiście maleńka <laughs> biżuteria drobna może mieć podobne I D złota na przykład. I mogiła, już tej biżuterii nie ma, ale nie kopię ich i podobnie mam ustawione kapsle bardzo wysoko, bo na cztery i też nie kopię żadnych kapsli, no bo przyjąłem sobie, że moim celem jest linia ręczników i znalezienie jak największej ilości monet, które mają euro zbliżone I D typu osiemdziesiąt pięć. Pamiętajcie, to są kluczowe rzeczy. Nie wolno nigdy chodzić na pałę albo kopiować ustawień, bo to nie działa. Nie ma takiej możliwości.
Tutto bene, jak mawiają Włosi. dwadzieścia eurocentów. Pełne bogactwo. Właśnie szarańcza, szarańcza odchodzi i ja wracam na miejsce szarańczy. No i to, co się nierzadko zdarza, money split, tutaj jest kolejna moneta, czyli chodzicie w miejscu, sprawdzacie naokoło, dlatego że z reguły po prostu ktoś w jednym miejscu puszcza parę osób. Czy to jest, ktoś upuszcza parę monet, czy to jest dziecko, czy to jest dorosły, czy wypadło z kieszeni. No już nie liczę tego szaleństwa, kolejne dwadzieścia eurocentów. E, no i zaraz chłopcy pójdą i zaczynam tam szukać. Tutaj sobie zaznaczę miejsce i wrócę. Cały czas idę w linii ręczników. Wracam w kierunku resortu, Last Resort i zobaczymy, co się dalej wydarzy. No i dwadzieścia eurocentów. Jest już grubo. Może na parę piw starczy, może na pranie starczy, na praniu starczy. No naprawdę na bogato. Myślę, że na restaurację dobrą pięćdziesiąt, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt pięć euro to ciężko. Musiałbym do rana tutaj orać przez osiem godzin. Pewnie bym uzbierał, ale to by była rzeźnia. E, przyjąłem dobrą strategię i dlatego dobrze mi idzie w tej chwili. I dwadzieścia eurocentów jest moje. Dzisiaj bogactwo przeżywam. Naprawdę wzbogaciłem się niesamowicie na tym wyjeździe. Idzie mi naprawdę świetnie. Widzę, że udaje mi się wszystko bez problemu. Jestem w szoku. Tararara. Proszę bardzo, zbieram na Maserati. Zaraz będę miał Maserati. W jakiej skali oczywiście mniejszej, ale pięćdziesiąt eurocentów. Hmm. Jest grubo, jest na bogato. Naprawdę, tłuczę tutaj już tyle, wytłukłem tego, nawet nie wiem ile ma euro, ale, ale czuję bogactwo po prostu. Czuję ten fame po prostu bycia sławnym youtuberem, <laughs> jak to niektórzy mówią. Cisnę z siebie bekę, ale tak powinno być zresztą, to jest normalna rzecz. Dobra, jedziemy dalej. Bank rozbity dwa euro. O, panie, to się robią kwoty naprawdę poważne dla polskiego podatnika. Mam nadzieję, że służba celna mnie nie dopadnie. A jestem naprzeciwko wejścia do tej całej pięknej infrastruktury. Dojdę do drugiej budki, drugiej budki strażnika i drugiego wejścia, ale już jest dwudziesta druga, nie wiem, czy się chce, a mam jeszcze parę dni, więc pewnie dam radę. No i powiedziałem, że z tego kasa będzie i to jest Audi. Także widzicie, chyba kłamałem jednak w tym filmie, mówiąc wam, że z tego nie ma pieniędzy. Ja mam Audi.
I to naprawdę w bardzo dobrym stanie. W niewielkiej głębokości podjąłem ten samochód. No, czuję się szczęśliwy. Nie wiem, czy Mariusz mi to wybaczy, ale będzie musiał jakoś z tym żyć, mam nadzieję. Szansa zabrania żony na kolację wzrasta. Kolejne euro. Lecimy dalej. No i pięćdziesiąt eurocentów. No grubo jest, da się. Jak widać, plaża wczoraj nie produkowała, a teraz jak odpowiednia strategia, odpowiednie ustawienie sprzętu i <laughs> ciągnę monetę za monetą, mam już tego naprawdę bardzo dużo.